Paradoksalnie wprawiało ją to w dziwne napięcie i podejrzenie, że zaraz ktoś lub coś zepsuje ten błogi spokój. Nie potrafiła w pełni cieszyć się chwilą. Pomyślała sobie, że rozłoży to czytanie w czasie i że zawsze będzie przychodziła w to samo miejsce. Kiedy spotykały ją w dorosłym życiu trudne chwile, przychodziła właśnie tutaj. Wcześniej, gdy była dzieckiem, chowała się w swoim kartonie pod stołem. Chłopcy, jak to mają w swojej naturze, nieustannie próbowali zdobyć jej warownię i zamiast azylem stała się ona miejscem, w którym najczęściej można było ją znaleźć szarpiącą się w obronie swojej własnej prywatności. Bracia uczą pokory. Schowała zeszyt do torebki, po czym zamyślona ruszyła w stronę domu. Zastanawiała się, jak powiedzieć Szymonowi o jego babci. Nie miała z kim tego skonsultować, a kwestia była bardzo delikatna. Kiedy tak szła, zauważyła naprzeciw siebie ciekawą parę. Byli elegancko, jednak kontrastująco ubrani. Chłopak był przystojnym szatynem o ciemnej karnacji, ubranym letnio, w pastelowe kolory, pulower w kolorze ecru, białe spodnie, całości dopełniały błękitne mokasyny. Pani zaś była przyodziana kolorystycznie skromnie, jednak szykownie, w stylu Coco Chanel. Elegancka garsonka, spódniczka w kolorze czarnym, biały żakiet, apaszka, buty i reszta w ciemnych kolorach, które ładnie kontrastowały z jej jasną cerą. Kiedy się zbliżali, Ola dostrzegła na szyi chłopaka naszyjnik z kolorowych paciorków, z zawieszką w rodzaju pacyfki. To jeszcze bardziej podkreślało kontrast między obojgiem. Ola spoglądała na nich dyskretnie, rozumiejąc, jak to jest, kiedy ktoś potrzebuje intymności. Jednak kiedy się zbliżyli, dziewczyna nagle, jak oparzona, wyrwała swoją dłoń z uścisku chłopaka, czym ten wydawał się bardzo zdziwiony. Ten incydent na tyle Olę zaintrygował, że nie mogła się powstrzymać i uniosła głowę, przyglądając się im. To, co zobaczyła, wprawiło ją w osłupienie. Mimo że dziewczyna szybko odwróciła twarz, starając się ukryć przed spojrzeniem Oli, ona jednak rozpoznała w niej Żanetę. Poznałaby ją wcześniej, ale elegantka miała na głowie chustę zawiniętą w turban, co sprawiało, że wyglądała się sporo wyższa niż była w rzeczywistości. Żana, o co ci znowu chodzi? Powiedziałem coś nie tak? Ola usłyszała, co mówił do wyraźnie zmieszanej Żanety ten chłopak. O co mi chodzi? Ty już dobrze wiesz, odpowiedziała dziewczyna, znacznie przyspieszając kroku. Chłopak nie rozumiał niczego, z rozłożonymi bezradnie rękoma w geście poddania i z miną, jakby właśnie gołąb zafajdał mu sweterek, struchlał bezradnie niczym skurczony szczeniak. Szybko ją minęli, a zapachy ich perfum na chwilę odcięły Oli dopływ świeżego powietrza. Teraz wszystko stało się jasne. Żaneta nie jest uczciwa.
Ola była bardzo zaskoczona. Szła przez chwilę, starając się poukładać to w jakąś logiczną całość. Trudno jej było sobie wszystko wytłumaczyć. Przecież Wrocław to kilkutysięczne miasto, a ona akurat spotyka tutaj teraz Żanetę z jakimś swoim kochasiem. Wiedziała, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Jako katoliczka zdawała sobie sprawę, że Bóg chce jej przez to coś powiedzieć, tylko co? Boże, jakie to wszystko jest trudne. Miała świadomość tego, w jakim stanie jest Szymon. Zastanawiała się, jak w obliczu choroby, z którą się zmagał, mogłaby na niego wpłynąć wiadomość o śmierci babci, a do tego jeszcze to. Przecież on mógłby się załamać. Boże, dlaczego mi to robisz? Przecież to wszystko jest ponad moje siły. Proszę cię, poukładaj to po swojemu, przecież nikt tego nie zrobi lepiej. To jest ponad moje siły. Po każdej kolejnej nieprzespanej nocy dni były jedynie chwilą wytchnienia, w czasie której mógł złapać oddech, drzemiąc. Stan zobojętnienia osaczał go powoli. Co na obiad, jaki dzień, słońce czy deszcz. Wszystko to kompletnie nie miało znaczenia. Jego życie skurczyło się jedynie do spraw związanych z cierpieniem. Na tym się skupiał. Czy mu się to podobało, czy nie. W momencie, kiedy narastał ból, wszystkie inne troski były nieważne. Cierpienie miało monopol na wszystko. Kiedy tak drzemał, usłyszał głośne zawołanie. Hej, Misiula, ty jeszcze śpisz? Po głosie od razu rozpoznał Żanetę. Otworzył oczy i ukazała się jej postać, uśmiechnięta i rozpromieniona. Poczuł jakąś niewypowiedzianą wdzięczność, że go odwiedziła, dowodząc wierności złożonym obietnicom. Przecież dzieliła ich teraz wielka przepaść. <clears throat> Ale ty długo śpisz. Nie za dobrze ci tu, co? Ironizowała najwidoczniej, chcąc rozładować trochę atmosferę. Żaneta miała dar nadawania takiej mimiki swojej twarzy, że nie trzeba było jej dobrze słyszeć, aby się domyśleć, o co jej chodzi. Spojrzała na szafkę i jej twarz przybrała taką minę, jakby zobaczyła tam co najmniej konającego ukochanego zwierzaczka, wieloletniego pupilka całej rodziny. Misiu, co się z tobą dzieje? Ty nic nie jesz? Bidula nie ma apetytu. No dobrze, już zaraz Żanetka cię nakarmi. Podniosła z szafki tacę z posiłkiem, który i tak był już zeschły, z zamiarem nakarmienia go. Szymon odwrócił głowę w geście odmowy. No a ty co, grymasisz? Wiesz, jakoś nie jestem głodny. Dziękuję, może potem, powiedział cicho. No dobrze, była zawiedziona. Wiesz, zaczęła, skubiąc przy tym koc wystający z poszewki. Pozowała na zawstydzoną. Chcę ci coś powiedzieć, ale nie wiem jak.
Najlepiej tak po prostu, zasugerował, mając nadzieję na skrócenie tej wizyty, ponieważ był bardzo wycieńczony i marzył o odpoczynku. Bo wiesz, to taka delikatna sprawa i nie chciałabym zrobić ci przykrości, przeciągała. Zastanowił się, czy może go spotkać teraz, gdy jest w takim położeniu coś jeszcze gorszego. Żaneta, nie jestem dzieckiem, mów śmiało. Cisnęła manifestacyjnie na ziemię kawałek wyszarpanego z koca kołtuna i powiedziała, udając oburzenie. No widzisz, ty już się denerwujesz, Więc jak ja mam ci to powiedzieć? A lepiej nic nie powiem, niech się dzieje co chce, o. To właśnie był jeden z momentów, kiedy Szymon czuł niemoc. Nie miał siły na argumentowanie i przekonywanie, jednak widział wyraźnie, że dziewczyna chce mu coś powiedzieć nawet bardziej niż on sam chciałby to usłyszeć. Żanetko, po prostu powiedz i miejmy to już za sobą. Na pewno tego chcesz? Tak, odpowiedział resztką sił i cierpliwości. Bo wiesz, ja nie chciałam ci tego mówić, ale ta dziewczyna, co do ciebie przychodzi, no wiesz, ta taka szara myszka, to ja ją widziałam, jak ona stała w bramie z jakimiś hipisami i palili trawkę. Czy wiedziałeś o tym, że to jest narkomanka? Kiedy to usłyszał, tętno mu przyspieszyło. Żaneta, co ty opowiadasz? To jest niemożliwe, musiało ci się coś pomylić. Ola nie jest taka. No widzisz, ja widziałam, że to nie ma sensu, żebym ci o tym mówiła, bo ty masz klapki na oczach. To co, nie wierzysz swojej ukochanej? Przecież ci mówię, że to była ona na 100%. Jarała z jakimiś narkomanami trawę w bramie i nie wiadomo, co tam jeszcze robili. A, strach pomyśleć. Biedna dziewczyna. Zrozumiał, że nie ma sensu się spierać, ponieważ jest bardzo przekonana do swojej racji, a on nie miał siły na dyskusję, dlatego odpuścił sobie, myśląc, że przyjdzie lepszy czas na dokończenie tej rozmowy. Był przekonany, że coś jej się pomyliło. Dobrze, Żanetka, dziękuję ci za informację. Wiesz, żebyś sobie nie myślał, ja ci to powiedziałam, bo się o nią martwię. Jest jaka jest, no ale to też człowiek. Szymon, mam do ciebie tylko taką prośbę. Nie mów jej, że to wiesz ode mnie, dobrze? Boję się, że mogłaby w zemście kogoś na mnie nasłać. Dobrze, kotuś? Dobrze, dobrze, dziękuję ci za tę wiadomość. Ola jest dla mnie jak siostra. Razem się wychowaliśmy, dlatego... W tym momencie Ola otworzyła drzwi do sali, zajrzała dyskretnie. Dziewczyny spojrzały na siebie, jednak Szymon jej nie widział, ponieważ był obrócony tyłem do drzwi. Ola nie weszła do środka, tylko się wycofała, nie chcąc im przeszkadzać. No dobra, kotek, to ja już lecę, bo mam sporo na głowie. Trzeba nadrobić tyle zaległości, no wiesz jak to jest. O, przepraszam, strzeliłam gafę. Skąd masz wiedzieć, skoro jesteś tu cały czas? No, ale zobaczysz już niedługo. A jak w ogóle się czujesz? No, trochę słabo. No, trudno. Wiesz jak to jest. To w końcu szpital, nie sanatorium. No, pa, buźka, pa, pa.
Kiedy pochyliła się nad nim, żeby się przytulić policzkiem, zrozumiał, co go przez cały czas tak dusiło. To były jej perfumy, może i ładne, ale ich natężenie po prostu przyprawiało zawrót głowy. No, papatki, misiek! Pa, odpowiedział i niemal natychmiast usnął. Nie wiedział, która była godzina, gdy obudził się ponownie z potwornego bólu. A kiedy otworzył oczy, widział, z czym przyjdzie mu się zmagać kolejną noc. W obliczu takiego bólu człowiek jest zdolny do wszystkiego. Nie ma takiej ohydy, której by się nie dopuścił. Trzeba jedynie prosić Boga o łaskę, o niewystawianie na taką próbę, rozumiejąc i w pokorze uznając swoją słabość. Stało się tak, jak przypuszczał. Nadeszły fale niesamowitego rwania. Olbrzymie rottweilery wpiły się swoimi żelaznymi kłami w jego nogę. Jak dobrze to znał. Jednak to mu w niczym nie pomagało, a wręcz odwrotnie. Nie miał nadziei, że będzie lepiej. Ból tak mocno promieniował, że najpierw zaczęła boleć druga noga, a potem przestał czuć cokolwiek innego niż ból od pasa w dół. To bezlitosne biczowanie trwało do rana. Dawało się odczuć pewną zależność. Im więcej jęków na korytarzu, tym mniej odwiedzających. Ludzie opuszczeni bardziej cierpią. Jakby nawołując, domagali się, by ktoś ich usłyszał. Na rozpoznaniu było inaczej. Tam jeszcze krupier nie odsłonił kart, rządziła nadzieja. W pewnym momencie do sali weszła grupka osób w białych kitlach, kilkoro lekarzy i pielęgniarek. Wyglądało to na jakąś komisję. W jednej chwili zrobiło się tłoczno i głośno, co było tutaj naprawdę rzadkim zjawiskiem. W związku z tym, że personel był obyty z przypadłościami, na jakie cierpieli podopieczni, przechodził z niezwykłą lekkością nad tym ludzkim pogorzeliskiem, niczym baletnice skaczące po błocie ludzkiego cierpienia. Mogłoby to się komuś wydawać okrutne, gruboskórne, jednak miało swój zaowalowany sens. Pierwszy z wchodzących lekarzy, szeroko uśmiechnięty, krzyknął głośno wojskowym tonem ku uciesze reszty doktorów. Baczność, panowie! Towarzystwo głośno parsknęło śmiechem, wszyscy oczywiście prócz pacjentów. W każdym z nich taki obraz budził nowe nadzieje, że skoro przyszło tylu mądrych lekarzy, tyle mądrych głów, to niewątpliwie coś zaradzą. Tu i teraz stanie się cud. Dlatego każdy w myślach szykował się do wyśpiewania litanii swoich cierpień i dolegliwości. Niestety, chyba nie tym razem towarzystwo nadto było rozbawione. Żartom i uśmieszkom nie było końca, a merytoryczne pytania schodziły na drugi plan. Medycy podeszli do łóżka pierwszego chorego, siostra podała doktorowi tabliczkę z kartą gorączkową, na co drugi lekarz powiedział: Panie Rowiński, proszę patrzeć na kartę, a nie zaglądać siostrze w dekolt. <laughs> To wywołało kolejną salwę śmiechu. Najgłośniej śmiała się siostra, lekko zarumieniona.
Panie doktorze, odpowiedział pomówiony z udawanym oburzeniem, jeśli siostra uważałaby, że nie ma czego pokazywać, to z pewnością jej dekolt posiadałby skromniejsze wcięcie. Jednak jest, jaki jest. Właśnie dzięki rozmiarom tego, co próbuje nieskutecznie ukrywać. Ależ, panie doktorze, to przecież nieładnie, kontynuował pierwszy w zaczepliwym tonie. W pewnym momencie z wielkim zainteresowaniem wszystkie oczy zwróciły się w stronę oskarżonego. Ten rezolutnie odpowiedział, patrząc bezmyślnie w kartę. Panie doktorze, jest pan w błędzie, ponieważ jeśli kobieta stara się panu pokazać to, co ma najlepsze, markując pruderyjność, a pan udaje, że tego nie widzi, to raczej bardziej ją oburzy, aniżeli dostrzeżenie jej niewątpliwych atutów, choćby ukradkiem. Kończąc swój wywód, lekarz odwiesił kartę i przy akompaniamencie salwy śmiechu podszedł wraz z innymi do kolejnego pacjenta, pozostawiając poprzedniego lekko skołowanego całą sytuacją i nie wiedzącego, czy ma się śmiać, czy może płakać, ponieważ nie zdążył wykrztusić ani jednego słowa i poskarżyć się, gdzie go boli.